Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym wspólnym materiale z moją żoną.
Cześć.
Ten materiał przygotowaliśmy ze specjalnej okazji, ponieważ nie tylko nagraliśmy, myślę, ciekawe dla Was wideo, ale również zapraszamy na indywidualny kanał mojej żony.
<laughs> Tak, kanał nazywa się Pani od Psychologii, bo jest to taka tutaj wariacja na temat tego, czym zajmuję się na co dzień. Na co dzień jestem panią od angielskiego, a po godzinach panią od psychologii. No i chciałabym tam się podzielić takimi moimi konkretnymi przemyśleniami. Będzie konkret, będzie się działo, będzie głównie psychologia, tematyka po dobrej stronie mocy, coś pozytywnego, mam nadzieję, coś ciekawego, trochę dobrej energii. Także tutaj nagrywamy o dobrym mężu. U mnie znajdziecie materiał o dobrej żonie. Kto to jest dobra żona? Subiektywna wizja moja i twoja. Z doświadczenia po prawie 7 latach małżeństwa. Taki staż mamy, nie? <laughs>
Tak jest, także zdradziłaś już temat, tak jak widzicie. Temat główny to kim jest dobry mąż. Dobrze, a więc zaczniemy rozmawiać o tym dobrym mężu i oczywiście zaczniemy od Ciebie, Basiu. Kim dla Ciebie jest taki dobry mąż? Jakie ma cechy?
Okej. Ja będę się posługiwać niezmiennie swoimi notatkami, także jeśli sobie tutaj zerkam, to mam moje punkty. Tak, mam ich 12. My w ogóle nie konsultowaliśmy tych treści, także będzie element zaskoczenia. U mnie kolejność jest przypadkowa. U ciebie pewnie będzie jakiś priorytet.
Nie do końca przypadkowo.
Więc u mnie po pierwsze dobry mąż nie strzela fochów. Myślę, że nie ma nic gorszego jak obrażony mężczyzna. I mówię to, chciałabym, żeby to wybrzmiało, bo naprawdę to jest coś, czego ja po prostu jako kobieta, no, ja ci dziękuję, że się nie obrażasz, dziękuję ci za to, bo ja bym tego nie zniosła. Po prostu właśnie takie karanie ciszą, czy jakieś, no właśnie te ciche dni, czy jakieś takie obrazy majestatu. O Boże, męska duma. Nie, ja bym tego nie udźwignęła, <laughs> naprawdę. Także myślę, że dobry mąż się nie obraża.
To ja dodam kolejną cechę od siebie. Myślę, że dobry mąż to osoba odpowiedzialna. I ogólnie dobry mąż też traktuję jako taki porządny mężczyzna. To jest osoba odpowiedzialna, osoba, mężczyzna, który wie, czego chce, wie, jak już czegoś chce i mówi, że tego chce, to to robi, dąży do tego. I to jest taka osoba, wyobraża mi się taki idealny mąż, dobry mąż, dobry mężczyzna. To jest ktoś, kto potrafi pewne rzeczy po prostu wziąć na siebie, przyjąć na klatę i podejść do tego tak po prostu po męsku.
Okej.
Mój drugi punkt dotyczy tego, że dobry mąż wie, kiedy nie zaczepiać. I to jest trochę jak ten cytat, który jakiś czas temu obiegł internet. Nie mów do mnie teraz. Ja myślę, że każda kobieta, która ma raz w miesiącu swoje dni, swoje kryzysy, wie, jak to jest, jak po prostu najlepiej zejść z drogi, nie mów do mnie teraz, więc myślę, że dobry mąż wie, kiedy dać taką przestrzeń na wyciszenie się, na jakiś odpoczynek po trudach pracy. I to jest takie, okej, wie, kiedy nie zaczepiać, ty sobie teraz odpocznij, daj znać, jak będziesz gotowa.
No, trochę związane to, co powiedziałaś, czyli ta przestrzeń, swoboda, dawanie tej przestrzeni, to dla mnie jest też taka umiejętność podejmowania decyzji. Czyli tak jak tutaj podejmuję decyzję, że chcę się w danym momencie wycofać, nie naciskam się w żadnym momencie na to, żebyś mi mówiła o tym, co przeżywasz, ale po prostu umiejętność podejmowania decyzji. Ogólnie tak w życiu, bo osoby, które nie potrafią podejmować decyzji, to tak trudno, można powiedzieć, się z nimi żyje. A jak mężczyzna nie potrafi podejmować tych decyzji, a czasami trzeba taką decyzję po męsku podjąć, szybko, sprawnie, bo w danym momencie po prostu trzeba się na coś zdecydować, to jest jedna ważna rzecz, ale z drugiej strony ta umiejętność podejmowania decyzji to nie chodzi mi o to, żeby zawłaszczać wszystkie decyzje wokół siebie, bo tak niektórzy mężczyźni chcieliby, żeby w tym związku to mężczyzna decydował o wszystkim. To nie o to mi chodzi. Chodzi mi raczej o to, że umiejętne podejmowanie decyzji w tych kluczowych rzeczach, które w danym momencie trzeba zrobić i też partnerka liczy na to, że mężczyzna podejmie taką decyzję tutaj w tym momencie, ale też umiejętność odpuszczenia, podejmowania tych wszystkich decyzji za drugą osobę.
Okej. Czyli to nie jest, ja noszę spodnie w tym związku na siłę. Mój punkt trzeci będzie trochę śmieszny dla niektórych, ale dobry mąż kupuje kwiaty bez okazji. I to jest związane z tym, że często w związkach jest tak, że żony dostają kwiaty, jak już mąż coś przeskrobie. I ja uważam, że wtedy jest takie uwarunkowanie, czyli takie połączenie w głowie tych dwóch wydarzeń. Kwiaty równa się problemy. <laughs> Więc ja myślę, że jako żona jest mi miło, kiedy po prostu na przykład bez okazji albo też na jakąś okazję przynosisz mi kwiaty, ale one nie są związane z czymś negatywnym i one nie mówią mi, okej, dobra, kwiaty, no to już będę drążyć i co tam, no i co przeskrobałeś. Nie ma absolutnie tego typu rzeczy, także to też jest coś fajnego. <laughs>
No i tutaj myślę, że przejdziemy do jeszcze takich mocnych cech, które też trochę z tymi kwiatami są powiązane, bo wydaje mi się, że dobry mąż, odpowiedzialny mężczyzna to jest przede wszystkim człowiek, któremu można zaufać i który jest wierny. Bo bez zaufania, bez wierności praktycznie nie wyobrażam sobie, żeby budować długotrwałą relację. A więc jest to taka osoba, na której można polegać, można zawierzyć tej osobie I w pewien sposób nie trzeba po prostu oglądać się za siebie, bo wydaje mi się, że właśnie będąc w związku z takim mężczyzną, któremu zaufać nie można i ciągle go gdzieś tam kontrolując i mieć takie poczucie, że o, muszę cię kontrolować, bo ty zaraz coś wywiniesz, jakiś numer, no to myślę, że to nie jest dobry kandydat na męża i z taką osobą raczej ciężko by się żyło.
Mhm. Mhm. Fajnie, że to powiedziałeś. Akurat mój punkt numer 4 jest bardzo blisko związany właśnie z tym, bo zapisałam sobie, dobry mąż nie zdradza tajemnic. Czyli tak jakby pewne kwestie nie wychodzą poza te osoby w małżeństwie, poza te dwie zainteresowane osoby, bo wydaje mi się, że właśnie kwestie prywatne, no w małżeństwie to jest najbliższa relacja, jaka może być, tak naprawdę, wydaje mi się, w naszym życiu. Więc jest to bardzo ułatwiające życie takie wydarzenie, kiedy wiemy, że mąż będzie naszym powiernikiem.
Kolejną moją cechą będzie zaradność i elastyczność. I zaradność i elastyczność kojarzy mi się z tym, że taki mąż potrafi się odnaleźć w każdej sytuacji.
Mhm.
Że on potrafi i odnaleźć się w towarzystwie, w towarzystwie partnerki, ale też w różnych takich społecznych sytuacjach, ale też umie sobie poradzić z takimi codziennymi rzeczami, z jakimiś takimi rzeczami do naprawienia i że po prostu mierzy się z tą rzeczywistością. Z drugiej strony jest na tyle elastyczny, że jak coś mu nie wychodzi, to może zasięgnąć pomocy innych osób, że się nie upiera. To jest ten przysłowiowy mężczyzna, który nie zapyta o drogę, bo on wie, gdzie ma jechać, mimo tego, że czwarty raz przejeżdżasz koło tego punktu, który doskonale wiesz, ale on nikogo nie zapyta o drogę, bo to jest po prostu pan wszystko wiedzący. I tak sobie nie wyobrażam takiego dorosłego człowieka, fajnego mężczyzny, który nadaje się na męża. I jeszcze z tą elastycznością i zaradnością kojarzy mi się to, że z tego wynika pracowitość, że jak to wszystko połączysz z pracowitością, to po prostu masz człowieka, który nawet jak nie umie, nawet jak nie daje sobie z czymś rady, to jakoś znajdzie ten sposób, żeby po prostu coś tutaj w tej kwestii zrobić.
Mhm. Mhm. Nie wiem, ale się nauczę. Mhm. Super. Okej, mój kolejny punkt dotyczy spędzania czasu razem, spędzanie czasu z żoną, czyli takie szukanie okazji na wspólny relaks. Może jakieś takie randki bez okazji, może jakieś wyjścia przyjemne. Bo właśnie wiecie, jak to jest. Takie niektóre małżeństwa szukają właśnie takich świąt, kochamy się tylko w walentynki, tak jakby to są takie kwestie, gdzie od wielkiego dzwonu. A mi się wydaje, że dobry mąż to jest osoba, która potrafi się zatroszczyć w te wszystkie inne dni. Więc tak moim tutaj punktem piątym jest Szukanie okazji do relaksu razem. Czyli na przykład jak coś oglądamy, no to może to będzie coś, co odpowiada obu osobom. Jak coś czytamy, no to może sobie nie będziemy przeszkadzać, ale po prostu usiądziemy obok siebie i poczytamy. Więc wydaje mi się, że takie szukanie przestrzeni na czas wolny razem jest super.
Fajnie się to zgrywa z moim punktem, bo mój punkt brzmi tak.
Ach.
Poczucie humoru.
O!
I to jest niby tak, no warto być z osobą, która ma poczucie humoru, ale ja poczucie humoru w kontekście dobrego męża rozumiem w taki sposób, że taki dobry mąż żartuje w taki sposób, że śmieją się dwie osoby, a nie tylko jedna osoba.
Mhm.
Bo nie wyobrażam sobie dorosłego mężczyzny takiego, wiesz, który nadaje się na męża, że żartuje sobie kosztem innej osoby.
Mhm.
I ja często to dostrzegam, właśnie te tak zwane męskie żarty, wchodzenie z żartami na pewne sfery, które no po prostu nie wypada w niektórych kontekstach, albo że te żarty śmieszą tego danego mężczyznę, a idą w pięty, są takim trochę psztyczkiem, taką szpileczką wbitą.
Mhm. Mhm. Albo idą w pięty.
I to właśnie nie jest to poczucie humoru, żeby śmiać się razem, a nie z siebie.
Mhm. Mhm.
I to w poczuciu humoru, myślę, jest dla mnie ważne. No bo wiadomo, warto mieć osobę, z którą można się trochę pośmiać, ale właśnie chodzi o to, żeby pośmiać się wspólnie z nią, a nie, że ona się śmieje, a my trochę tak się zastanawiamy, o co chodzi.
Mhm.
I tutaj w tym poczuciu humoru jest jeszcze jedna ważna kwestia, żeby ten mężczyzna, ten mąż w towarzystwie potrafił się czasami powstrzymać od pewnych żartów, a nie, że ty znasz jego takie standardowe żarty i on doskonale wie, że tobie się te żarty nie podobają, a on ich nadużywa.
Mhm. Mhm.
I to jest takie męczące. Ja to w wielu parach widzę właśnie takie męczące żarty, że ta partnerka aż po prostu się trzęsie, bo wie, co on zaraz powie, a on i tak to powie.
Ona zna ten repertuar, to jest cyrk, który jeździ w kółko. <laughs> No ale jak właśnie Cię słucham, to czuję, że moje punkty odnośnie dobrej żony będą związane z tym, co mówisz, także fajnie, fajnie się to pokrywa.
Tak.
Okej. Moim kolejnym punktem jest dobry mąż, który zaprasza żonę do swojego świata. Czyli chodzi mi o to, że to zwłaszcza na tych takich pierwszych etapach poznawania się, randkowania, ale wydaje mi się, że to też przeciąga się w czasie na małżeństwo, gdzie mąż jakby nie boi się wziąć swojej partnerki, swojej żony na spotkania ze znajomymi, z przyjaciółmi, nawet z męską paczką, tak jakby to jest takie pokazanie, jesteś dla mnie ważna, jesteś zaproszona, czuj się zaproszona, czuj się mile widziana właśnie wśród znajomych i rodziny i wydaje mi się, że to bardziej widać na tych pierwszych etapach, miesiącach poznawania się, ale dalej moim zdaniem wciąż obowiązuje.
W moim punkcie teraz będzie czułość i troskliwość. Ja w przypadku dobrego męża rozumiem to w taki sposób, że po prostu mężczyzna nie wstydzi się swoich emocji, nie wstydzi się swoich uczuć i też nie ma takich pohamowań, żeby w jakiś sposób je wyrażać.
Mhm.
Że to, że wyraża miłość partnerce, to, że pokazuje jej swoje emocje, jak bardzo mu zależy na niej, to nie jest coś, co odbiera mu tą męskość. Bo niektórzy mężczyźni tak mają, że ja ci tego wszystkiego nie będę pokazywać, bo ja tu muszę być ten macho.
Mhm. Jestem macho.
I ja uważam, że prawdziwa męskość to też jest okazywanie emocji, uczuć i to zarówno tych pozytywnych, jak i negatywnych, bo przecież wiadomo, czasami jest dużo łatwiej nam powiedzieć, że kogoś kochamy, niż powiedzieć, że my sami się smucimy, że jest nam trudno, że mamy gorszy czas w życiu, a więc troskliwość, czułość i umiejętność rozmawiania albo okazywania emocji to jest, myślę, coś, co też jest bardzo ważne, bo to ułatwia po prostu komunikację.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, okej. Ten punkt też mam, on będzie dalej. Jeśli chodzi o mój kolejny, to dobry mąż lubi sprawiać żonie przyjemności, a jeżeli ona ma ochotę sobie sama je sprawić, to nie ocenia. <laughs> Co przez to rozumiem. Ja bardzo lubię, jak ty mówisz, bo ja lubię zakupy, ja nie będę tutaj ukrywać, no lubię, lubię, więc ty zawsze mówisz, tak, kochanie, kup sobie, to ci sprawi przyjemność, więc spraw sobie tą kolejną coś tam, ten kolejny sweterek, kolejną parę butów. Więc okej, to musi być z rozsądkiem, tak? To ja tutaj nie mówię o popadaniu w zakupoholizm czy tego typu historie, ale wydaje mi się, że jeżeli to jest coś z miarą i z umiarem, no to fajnie, kiedy kobieta nie słyszy, o, kupiłaś sobie 10. sukienkę, super! I wtedy jaka frajda z tego, nie? Więc tak jakby no, nie odbierajmy tej radości.
<laughs> Dokładnie. To może trochę jest związany ten mój punkt, bo ja mam tu punkt, chcę poznawać swoją partnerkę.
Mhm.
Ja to rozumiem w taki sposób, że chęć poznawania partnerki to nie jest coś takiego, że mi się wydaje, że ja znam ciebie na wylot.
Mhm.
Bo bardzo ciężko poznać samego siebie na wylot, a tym bardziej ciężko poznać drugą osobę na wylot.
Mhm.
A ludziom, którym się wydaje, że znają drugą osobę na wylot, to oni już nie są ciekawi tej osoby, mają tą osobę wrzuconą do jakiejś szufladki i nie widzą zmiany.
Mhm. Mhm.
Ja się cieszę w tym, że widzę twoje zmiany, że widzę, jak się zmieniasz w pewnych obszarach, jak próbujesz nowych rzeczy, a więc mam tą chęć wychodzenia z tym i właśnie poznawanie cię na różne nowe sposoby.
Mhm.
Dla mnie każdy dzień odkrycie jakichś nowych rzeczy, bo nie zawsze są to jakieś nowe rzeczy, ale przekonanie się, aha, teraz ty myślisz w taki sposób, zobaczymy za jakiś czas, czy co ci się zmieni.
Mhm.
I wydaje mi się, że nigdy nie chciałem powiedzieć, że znam cię na wylot, że rozumiemy się tutaj totalnie bez słów, bo jednak cały czas ta druga osoba jest trochę zagadką, ale kiedy masz to zaufanie, kiedy wiesz, że w pełni możesz zaufać tej osobie, że ona nie zdradza twoich sekretów, to cały czas możesz ją poznawać, odkrywać, tak wchodzić na głębsze poziomy.
Mhm. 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 Okej, okej.
Ładnie to powiedziałeś. <laughs> Jeśli chodzi o mój kolejny punkt, to będzie dobry mąż wysłucha, nie dając gotowych rozwiązań. Bo wydaje mi się, że to jest coś takiego, że jak ktoś mówi, no ale zrób tak i tak, to wysyła taki sygnał, że ja już to wszystko obcykałem, a ty nie wiesz, och, jak możesz nie wiedzieć, nie? Więc to jest takie strasznie aroganckie i wydaje mi się, że tutaj nie dając gotowych rozwiązań, no to nie zgrywamy pana MacGyvera, który ma śrubokręt na wszystko i jakby załata każdą dziurę, nawet te w sercu. Więc wydaje mi się, że jeżeli problemy są na przykład emocjonalne, jakieś skomplikowane, jakieś dotyczą, nie wiem, społecznych kwestii czy czegokolwiek, to myślę, że nie ma co dawać gotowych rozwiązań, jeżeli nasz mąż umie słuchać, tak naprawdę, naprawdę dogłębnie słuchać, to samo w sobie już wszystko, dla mnie wszystko to znaczy, bo czuję się wysłuchana, czuję się zaopiekowana.
Teraz chciałbym się skupić na czymś, co myślę, że jest ważne, ale bardzo niedoceniane.
Mhm.
Jest to umiejętność mówienia dziękuję.
Mhm.
Czyli coś takiego, że ja nie uważam, że mi pewne rzeczy się należą, że pan i władca to teraz ma tak, że on sobie siedzi i wszyscy koło niego nadskakują, partnerka mu nadskakuje i tak dalej. Że potrafi powiedzieć dziękuję za wszystkie nawet drobne rzeczy, które się dzieją w domu, za to, kiedy dbasz o przestrzeń, którą ty się zajmujesz. No, mamy różnie podzielone te nasze priorytety, działania i tak dalej, ale dobry mąż potrafi powiedzieć dziękuję nawet za rzeczy, które wydają mu się małe.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim małe mogą mu się wydawać, bo wiele osób nie robiło takich rzeczy.
Mhm.
I ja sam wiem, kiedy mieszkałem na studiach sam, to wiem, ile kosztowały takie mnie podstawowe rzeczy, które robiłem codziennie, takie codzienne obowiązki, sprzątanie i tak dalej. I ja się tego nauczyłem, dzięki temu mogę być za to wdzięczny, że niektórymi rzeczami ty się w pełni teraz zajmujesz i ja mam to z głowy, ja mogę mieć inne obowiązki, ale ja nadal jestem za to wdzięczny.
Mhm.
To ja nie zapominam, że to zajmowało mi kiedyś czas, musiałem o tym myśleć i tak dalej. I myślę, że umiejętność powiedzenia dziękuję za te rzeczy też podkreśla, że ta druga osoba czuje, że to, co robi, też jest bardzo, bardzo ważne, bo każda rola w rodzinie, w parze to jest ważna rola i właśnie to, co ty mówiłaś wcześniej, że ktoś nie stoi tutaj na tym wyższym stopniu podium, nie ocenia kogoś tego drugiego z góry i mówi, ja już znam wszystkie odpowiedzi, ty się zajmij tam swoim kawałkiem podwórka, bo ja robię naprawdę ważne rzeczy.
Mhm. Tak, a ty kobieto maszeruj do kuchni. <laughs> Tak, i właśnie te obowiązki domowe, o których mówisz, one często są przyziemne, bo tak jakby tego się nie widzi, tak samo jak nie doceniamy pralki, dopóki się nie zepsuje. <laughs> Taka prawda. No i myślę, że te domowe takie rzeczy, te domowe obowiązki, domowe pielesze, dopóki to się tak pięknie, gładko dzieje, no to nic tylko cieszyć, ale też właśnie tak jak mówisz, dziękować i doceniać. Czemu nie? U mnie kolejny punkt Jest trochę związany z moim poprzednim, czyli dobry mąż dodaje pewności siebie. Bo no ja właśnie z tego miejsca chciałabym Ci podziękować za to, że... O, widzisz? <laughs> Z poprzednim punktem Twoim. Chciałabym Ci podziękować za to, że dużo pewności siebie dało mi to, że mogłam gościnnie u Ciebie wystąpić do tego stopnia, że no tak zadecydowaliśmy, a spróbuj może, co Ci szkodzi, założyć własny kanał na YouTubie. I tak jakby wiem, bo jestem na 100% pewna, że gdyby nie tych kilka występów gościnnych tutaj, to ja bym pomyślała, o mój Boże, jestem introwertykiem, nie ma mowy, to się nie uda. Więc mój punkt dotyczy tego, że ty zawsze jak mówisz, no dasz sobie radę, bo dałaś sobie radę wtedy i wtedy, to teraz na pewno też sobie poradzisz i wszystko będzie dobrze. To nie są puste słowa, bo to bazuje na moich wcześniejszych doświadczeniach i ja wiem, że ty znasz mnie na tyle, że jesteś w stanie się do tego odwołać, ale też no, nie masz tego monopolu naprawdę i tak jakby wierzysz w to, że się uda i mówisz to z taką ogromną życzliwością, więc ja no, często też jestem w stanie odważyć się na więcej dzięki temu, że tak dodajesz pewności siebie.
Bardzo mnie to cieszy. Ja jak myślałem wczoraj o tym naszym dzisiejszym nagraniu, o tym, jakie cechy powinien mieć dobry mąż, to zdałem sobie sprawę, że jest taka pewna rzecz bardzo ważna, ale myślę, że niewiele osób o niej mówi.
Mhm.
I wydaje mi się, że dobry mąż jest osobą, która potrafi okazać szacunek dla ludzi, którzy są ważni dla jego partnerki.
Mhm.
Czyli dla osoby, które są dla ciebie ważne, ja potrafię okazać im szacunek, bez względu na to, czy się z nimi zgadzam, bez względu na to, czy mamy podobny światopogląd.
Mhm.
Tak w wielu rodzinach i w wielu parach jest. Ja mam to szczęście, że moi teściowie są wspaniali i ja <laughs> nie muszę akceptować ich na takim poziomie, że wystarczy, że z nimi przebywam chwilę i już mam tego dosyć. I mam to szczęście, że są fajni i tutaj nie mam z tym problemu, natomiast wiem, że jeżeli byłyby takie problemy odnośnie tego, że nie zgadzalibyśmy się w pewnych kwestiach, to mimo wszystko uważam, że tym osobom, które są dla ciebie ważne, bo to są twoi rodzice, to jest taka sytuacja, w której ja muszę im okazać szacunek.
Mhm.
I dla mnie bardzo trudne jest, kiedy obserwuję, że właśnie partner podchodzi z taką nonszalancją, z takim trochę brakiem tego szacunku do osób, które są ważne dla jego partnerki i wszyscy to czują. Po prostu wszyscy czują, że ta osoba siedzi niby z nami, ale tu zajmuje się telefonem, daje jakieś wymówki, bo nie chce się spotykać z osobami, które są dla ciebie ważne, a ten szacunek to jest jednak coś, na co ludzie, którzy są po prostu ważni dla tej drugiej osoby, zasługują.
Mhm. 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 Tak. Dokładnie, no i też tak jak mówisz, rodzice, więc osoby starsze, doświadczone i też czują, no już tyle życia przeżyły, że wiedzą, znają i rozumieją, jak relacje działają i widzą też, że no jest tutaj jakaś antypatia.
Moim kolejnym punktem będzie coś, co już się pokryło u Ciebie, czyli mówienie, dobry mąż mówi o swoich emocjach i uczuciach. No nie jest macho. No bo wydaje mi się, że kiedy mamy do czynienia z kimś takim, kto no tak sobie gburowato siedzi i po prostu nie wiadomo i o co ci chodzi. I teraz czy się przebijać przez tą skałę, czy zostawić, czy tak jakby, czy drążyć, czy nie. No ja myślę, że tutaj jest to takie na tyle zawiłe, że cieszę się, że u nas nie ma tego <laughs> problemu.
No właśnie. I jeszcze jedna rzecz, która też wydaje mi się taka nieoczywista, to cierpliwość. Ja myślę, że dobry mąż jest i dość taki dojrzały mężczyzna to jest mężczyzna cierpliwy, bo przy braku cierpliwości często podejmujemy głupie decyzje, decyzje, których później żałujemy. Jeżeli wszystko chcemy tak od razu, tak chwytać po prostu to życie i nie jesteśmy cierpliwi, to wynikają z tego poważne konsekwencje. I wydaje mi się, że cierpliwość pozwala nam tak zatrzymać się czasami na chwilę, pomyśleć, czy naprawdę tego chcemy, też skupić się na partnerce, bo jeżeli żyjemy w ciągłym takim napięciu, w ciągłym biegu, no to kiedy mamy mieć czas na to, żeby poznawać drugą osobę i żeby pokazać jej, że ją znamy?
Tak, totalnie.
A więc cierpliwość jest, myślę, ważna w kontekście dojrzałego mężczyzny, który nadaje się na męża.
No, zwłaszcza, że związek małżeński wymaga cierpliwości, no bo to jest jednak też praca nad tą relacją. No dobrze, to kontynuując, został już przedostatni punkt na mojej liście i teraz myślę, że warto wspomnieć o tym, że dobry mąż pozwala sobie pomóc, pozwala żonie pomóc, nie jest Zosią Samosią. No bo myślę, że kiedy jest taka sytuacja, że widzimy, że ktoś potrzebuje wsparcia, że potencjalnie właśnie można wyciągnąć tą pomocną dłoń, można się udzielić, ale ten ktoś mówi nie, nie, bo nie, nie, bo muszę sobie sam dać radę z tej takiej dziwnej ideologii, że jestem w tym właśnie tym macho, jestem taki Samsun. <laughs> To myślę, że to jest właśnie taka droga bez wyjścia, droga jednokierunkowa do niezbyt dobrego miejsca i myślę, że warto jest nie być Zosią Samosią w wersji męskiej i pozwolić żonie pomóc.
Ja mam ostatni punkt. I on, tak jak mówiłem, że ta kolejność dla mnie jest ważna, to miał trochę podsumować te punkty poprzednie. I ten punkt mówi o tym, że taki dobry mąż każdego dnia pokazuje, że jesteś dla niego ważna. Czyli ta partnerka jest dla niego ważna, że w każdym dniu zdarzają się te drobne momenty, że pokazuje, tak jak te kwiaty, o których mówiłem, że Czasami z przypadku one wpadną nam w rękę, wykorzystajmy ten moment. Jak życie już nam podpowiada, że możemy wziąć te kwiaty, to je weźmy, a nie czekajmy na jakąś specjalną okazję. I chodzi o to, żeby wykorzystywać te małe momenty. Zadbać o to, żeby każdego dnia mieć chociaż chwilę na rozmowę. Zadbać o to, o co my dbamy, czyli o wspólne posiłki.
Mhm.
Zadbać o to, co my na przykład lubimy, czyli wspólne zasypianie.
Mhm.
Są to rzeczy, które niby są drobne, ale jak pozbieramy je tak wszystkie do siebie, to one naprawdę pokazują, że ten związek można tworzyć na swoich zasadach, pokazywać, co jest dla nas ważne, poznawać się w tym wszystkim. I myślę, że pokazywanie każdego dnia, że jesteśmy dla siebie ważni, to jest przeciwieństwo tego takiego szybkiego życia, że ludzie mijają się w drzwiach, każdy żyje trochę swoim życiem i w sumie żyją obok siebie, a nie ze sobą.
Mhm.
I dla mnie pokazywanie, że każdego dnia małymi kroczkami jest dużo ważniejsze niż te pokazywanie miłości od wielkiego dzwonu, że teraz jak wyjedziemy na jakieś wakacje, to naprawdę zadbamy o ten swój związek.
Mhm.
To tak nie działa. Życie to jest po prostu dzień po dniu, kawałek po kawałeczku i te małe, drobne rzeczy dużo lepiej się sumują niż wielkie jakieś wyskoki.
Mhm. Wielkie gesty. Mhm. Okej. U mnie ostatnim punktem jest dobry mąż nie boi się zaangażować. No bo nie ma męża bez ślubu. <laughs> Umówmy się. Więc wydaje mi się, że pewne kroki trzeba podjąć. No, żeby do tego ślubu doszło i żeby tym mężem się stać, no to też trzeba się oświadczyć, <laughs> co jest wielkim gestem, co jest ogromną deklaracją zaangażowania. Więc to już jest pierwsze jakby przyznanie się do tego zaangażowania. Drugą kwestią jest właśnie cała ta fala emocji związana z organizacją ślubu, jako też tym wydarzeniem, które jest ważne, które budzi bardzo dużo emocji w rodzinie. No i myślę, że właśnie trzeba być bardzo zdecydowanym i pewnym swoich uczuć, żeby tak się zaangażować, być tak w pełni w tym. No a potem to już historia dzieje się sama, no bo dzień po dniu, tak jak mówiłeś, pracujemy nad tym związkiem i angażujemy się na nowo coraz mocniej. No i tak, dobry mąż nie boi się zaangażować, nie ma ślubu, nie ma męża. <laughs>
Myślę, że w tym filmie było kilka podpowiedzi dla mężczyzn, którzy chcieliby wypracować sobie cechy takiego dobrego męża, zastanowić się, czy według tego, co podaliśmy, nadają się na takiego dobrego męża, a z drugiej strony, żeby kobiety mogły zobaczyć, o, ja też tak mam, że to jest dla mnie ważne, bo to właśnie jest taki film chyba dla dwóch stron, dla i kobiet, i dla mężczyzn, który pokazuje po prostu, jak być tym dobrym mężem, jak być tym dojrzałym mężczyzną.
Mhm.
I myślę, że bardzo fajny temat zaproponowałaś. Bardzo mi się podobało przygotowanie tych notatek na ten temat.
<laughs>
Temat nie był też łatwy dla mnie.
Nie.
Nie wiedziałem, czego będę się spodziewał tutaj po Twoich notatkach.
Nie wiedziałeś, czego się spodziewać i wzajemnie.
No właśnie. Myślę, że jak nagramy to wideo odnośnie tej dobrej żony, to też bardzo serdecznie Was zapraszamy na kanał Basi. Kanał startuje, więc przychodźcie tam, patrzcie, jakie Basia nagrała filmy. Na pewno znajdziecie tam dużo różnych inspiracji, których na moim kanale nie znajdziecie, bo właśnie to pokazuje też, że dobry mąż, dobra żona to są osoby, które z jednej strony mogą się różnić, ale z drugiej strony w pewnych takich kluczowych rzeczach są podobni, czyli podobne wartości, podobny punkt widzenia świata. To jest trochę tak, że właśnie te przeciwieństwa mogą się przyciągać, ale to podobieństwami gdzieś zatrzymujemy się przy sobie.
Mhm.
I ja myślę, że ten film o dobrej żonie to będzie trochę takie odbicie lustrzane tego, co my tutaj mówimy, bo tak naprawdę nie ma dobrego męża bez dobrej żony, bo co z tego, że mąż może być super ekstra, jak nie odpowiada mu ta druga osoba, która tego nie docenia, która nie żyje w ten sam sposób, że nie dba o ten związek tak, jak ten mąż by chciał.
Mhm. O. <laughs>
Więc zasługa dobrego męża to jest też po prostu dobra żona, która to wszystko potrafi docenić i wtedy temu mężowi się chce.
<laughs> No myślę, że już nie mogę nic powiedzieć piękniej, także w tym momencie zamkniemy. Bardzo dziękujemy za uwagę. No i tak.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć!